Świętej w intencji majora Hubala i jego żołnierzy.
Baczność! Prawo! Patrz! Baczność! Na prawo! Patrz! Baczność! Spocznij! Baczność! Patrz!
Zwycięzca śmierci, piekła i szatana, wychodzi z grobu dnia trzeciego z rana. Naród niewierny trochę się przestrasza, na cud Jonasza. Alleluja.
Witam wszystkich Was zgromadzonych według tytułów i godności. Stajemy tutaj, aby złożyć tę ofiarę za świętej pamięci majora Hubala, ale też dziękując Bogu za dar takiego człowieka, który niósł, a można powiedzieć, niesie dalej nadzieję w sercach ludzi. Byśmy godnie mogli uczestniczyć w tej ofierze mszy świętej, uznajmy przed Bogiem naszą słabość, skłonność do grzechu i grzeszność.
Wszystkich, którzy oddali swoje życie o wolność naszej Ojczyzny, o zmarłych nam bliskich, z naszych rodzin i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, świętymi
Gdy przeczuwała już bliską śmierć, tak mi powiedziała o swoim ukochanym synu. Jestem szczęśliwa, że on zginął za ojczyznę. Bardzo chciałam wychować go na dzielnego, prawdziwego patriotę. Krysiuniu, bądź zawsze dumna z ojca. Wierzę, że pamięć o nim nigdy nie zagaśnie. I to zabrzmiało jak testament.
Szanowni Państwo, te słowa to część wspomnień Krystyny Sobierajskiej, córki Hubala, która jest dzisiaj z nami i którą chciałem bardzo serdecznie powitać na dzisiejszej uroczystości. Witamy Pani Krystyno serdecznie i cieszymy się z Pani obecności. Szanowni Państwo, to, że osoba majora Hubala i jego bohaterska postawa wielkiego patrioty jest wciąż żywa, świadczy Państwa obecność i udział w uroczystościach, w uroczystych obchodach Dnia Pamięci o Majorze.
Drodzy kombatanci, szanowni goście, witani przez gospodarza uroczystości zgodnie z funkcją, stopniem, dystynkcją i prezydencją, żołnierze licznie reprezentujące szwadrony ułanów, szanowni państwo harcerze. Pozwólcie, że będę wyrazicielem wszystkich tu zebranych i podziękuję panu prezydentowi Rzeczpospolitej Polskiej Bronisławowi Komorowskiemu za to, że objął patronat nad dzisiejszymi uroczystościami i skierował w liście te piękne słowa do majora Henryka Dobrzańskiego i dla nas tu wszystkich zgromadzonych. Zgromadziliśmy się tu w jakże ważnej okoliczności. Tu, w miejscu smutku i zadumy nad losami naszej Rzeczpospolitej. Jak one były pokrętne, wiemy o tym z historii. Ale naród i społeczeństwo, aby myśleć pozytywnie o losach ojczyzny współczesnej i o jej przyszłości, nie może zapominać ludzi i historii oraz ludzi, którzy tą historię tworzyli.
Szanowni Państwo, witam wszystkich, którzy zgromadzili się, by oddać hołd pamięci niezwykłemu bohaterowi, który wolność ojczyzny cenił wyżej niż własne życie. siedemdziesiąt cztery lata temu w tym miejscu poległ major Henryk Dobrzański Hubal. Był żołnierzem wybitnym, czterokrotnie odznaczony Krzyżem Walecznych, a w maju tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku otrzymał Krzyż Srebrny piątej klasy Orderu Virtuti Militari. W styczniu tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku, nie ukończywszy jeszcze trzydziestu lat, awansowany do stopnia majora.
I starzy, jak tutaj stoimy, będziemy tu zawsze przychodzić, przysięgę legendzie złożymy. Hubalowa legendo, ptakiem poleć w kraj.
Sławę wróć poległym, żywym pamięć daj. Powróć koni rżeniem ku czasom odległym, nie bądź już milczeniem. Hubalowa legendo, powróć koni rżeniem ku czasom odległym.
Przywołuję żołnierzy, którzy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku stanęli mężnie przeciw niemieckiej i sowieckiej agresji. Wołam bohaterów polskich Termopoli, obrońców Westerplatte, Poczty Polskiej w Gdańsku, Wizny, Węgierskiej Górki i Warszawy, ułanów spod Mokrej i Wólki Węglowej, żołnierzy znad Warty i Bzury oraz obrońców Helu, Tomaszowa Lubelskiego i Kocka. Wzywam obrońców Kresów Wschodnich Rzeczpospolitej, żołnierzy walczących na strażnicy Korpusu Ochrony Pogranicza, obrońców Grodna, Wilna, Lwowa i Równego oraz bohaterów spod Kobrynia, Szacka, Jabłonia i Wytyczna. Stańcie do apelu!
Złoży wicemarszałek Sejmu pan Eugeniusz Grzeszczak. Wiązankę od ministra obrony narodowej wiązankę złoży dyrektor Urzędu do Spraw Kombatantów.
Dzień dobry Państwu.
Wiązanka od gminy.
Kolejna już rocznica śmierci majora Hubala, a z nami pan pułkownik Marian Zach, opiekun tego miejsca. Panie pułkowniku, chyba jak widzę, zachodzi zmiana pokoleń. Ma pan obok siebie młodego człowieka chyba, który po panu przejmie te obowiązki.
Tak jest. Mam nadzieję, że młode pokolenie przejmie po nas obowiązki patriotycznego działania na rzecz umocnienia i rozpropagowania i utrwalenia czynu bojowego pierwszego oddziału partyzanckiego drugiej wojny światowej, oddziału wydzielonego Wojska Polskiego, majora Hubala. Bo przecież tu przybył i tu zaczęła się ta partyzantka drugiej wojny światowej. Wczoraj właśnie odsłoniliśmy obelisk upamiętniający to miejsce, gdzie przyjął pierwszego ochotnika do swojego oddziału, Tadeusza Madeja, wymienionego przed chwilą tutaj w apelu pamięci. dwudziestego szóstego tego miesiąca na poboczu szańca majora Hubala ustawiliśmy kamień upamiętniający śmierć kaprala Antoniego Kosowskiego, Rysia, który tutaj trzydziestego kwietnia czterdziestego roku u boku majora Hubala razem z nim poległ w walce z Niemcami. siedemdziesiąt cztery lata te miejsca nie były upamiętnione. I ta gajówka Ceteń, prawda, gdzie do tej pory wszystko jest tak jak w trzydziestym dziewiątym roku i mieszka tam gajowy do tej pory.
Panie,
No i ta bohaterska śmierć kaprala Rysia, Tomaszowianina przecież. Zginął prawie że na progu swojego domu, ile stąd do Tomaszowa, piętnaście kilometrów zaledwie, prawda.
panie pułkowniku, pan zrobił wiele po to, żeby uczcić to miejsce, zachować go w stanie takim, jakim jest. Ale najważniejsze to jest to, że pan potrafił przyciągnąć do tego miejsca takich właśnie młodych ludzi, jak tutaj widzimy, że będzie komu przekazać te informacje o tej tradycji, o tej bohaterskiej śmierci naszego tutaj bohatera, majora Hubala.
To prawda, że patriotyzm przekazuje się z pokolenia na pokolenie. Jego dziadek jest ułanem stowarzyszenia kawalerzystów oddziału Wojska Polskiego i on chyba po dziadku odziedziczył, który świetnie jeździ konno, choć jest jeszcze niezbyt okazały wzrostem, ale dzielny chłopak, wszędzie nam towarzyszy i w nocy, i w dzień, kiedy trzeba. Dlatego też uhonorowany został miniaturką odznaki honorowej oddziału majora Hubala, miniaturką, ale w przyszłości będzie także pełna odznaka.
Panie pułkowniku, pozwoli pan, że oddamy głos młodemu człowiekowi teraz.
Proszę uprzejmie.
Słuchaj, no pan pułkownik powiedział, że już jeździsz konno. Czy chciałbyś kultywować tę tradycję e, majora Hubala?
Tak, bym chciał kulturować te tradycje i też ben, i będę kulturował.
A ktoś taki mundurek wyfasował, ufundował?
Dziadek mój mi kupił taki ten mundur. <clears throat>
Czy dziadek cię również uczy jeździć konno, władać szablą i innymi jakimiś akcesoriami właśnie przynależnymi ułanowi?
Nie, to wujo mnie uczył jeździć wszystko i tak samo tą szablą, bo wujo kiedyś w kawalerii też i teraz mnie uczy.
A powiedz mi taką rzecz, czy chciałbyś, jak już dorośniesz, zostać zawodowym wojskowym?
Nie wiem, <laughs> muszę się zastanowić.
No, długo będziesz się zastanawiał?
Nie.
Bo w tej chwili widzę, masz zacięcie, lubisz mundur, jeździsz konno, być może nadałby się do tej tutaj jednostki czerwonych tych beretów, tej kawalerii powietrznej.
No, mógłbym się zapisać. <clears throat>
A teraz, jeżeli pozwolisz, to zostawię cię tutaj panu pułkownikowi i razem z panem pułkownikiem będziecie opowiadać sobie te historie, które są związane właśnie z majorem Hubalem.
Nie wychodzimy.
Ten bok. Drifty.